No dzień dobry, dzień dobry, moje kochane koziorożce. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 9 do 15 czerwca 2025 roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie. No i pamiętajcie, żeby sprawdzić swój ascendent, księżyc czy znak wenusowy. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi warto się zapoznać, szczególnie gdy jesteście tutaj pierwszy raz. Jeżeli będziecie potrzebować czytania prywatnego, również zapraszam do opisu, tam są wszystkie informacje. No i koziołki, pamiętajcie o łapeczkach w górę, pamiętajcie o komentarzach, subskrypcje, udostępnienia są również bardzo, ale to bardzo mile widziane, więc z góry Wam dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję, że jesteście. No i nie przedłużam, lecimy z Waszym czytaniem. Co się będzie działo wewnątrz Was w nadchodzącym tygodniu? A co może przyjść niespodziewanego z zewnątrz? Co w miłości u osób, które są w związkach, w relacjach, a co u singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Ok, i zobaczmy sobie przekaz z mistycznej mądrości dla Was na przyszły tydzień. Odpuszczanie. Odpuszczanie. Naucz się pozwalać odejść. Okay. Dobra, talia dopowiadająca jest i zaczynamy. Co się będzie działo wewnątrz Was w nadchodzącym tygodniu? Siła, kochani, ogromna moc, przypływ mocy, poczucie takiej siły wewnętrznej, że nieważne co by się działo, ze wszystkim sobie poradzicie, ale też, kochani, przypływ sił takich witalnych. Możecie poczuć właśnie na zdrowiu, na takiej sile mięśni, że tak powiem, że jesteście silniejsi, bardziej sprawni. Może warto by było zainwestować właśnie w jakieś ćwiczenia siłowe i tak dalej, zadbać o kondycję. Ale siła, kochani, też ma taki swój drugi aspekt, bo oczywiście bycie silnym, zawsze sobie ze wszystkim radzimy, to jest wszystko okej, ale pozwólcie sobie też na odrobinę takiej wrażliwości do siebie, wykazanie wobec siebie takiej empatii, takiego współczucia. Nie wszystko musi być siłą wywalczone. Czasami macie prawo czuć się słabiej, czasami macie prawo czuć się gorzej, czasami macie prawo, że tak powiem, coś odpuścić właśnie. Także też nie siłujcie się z rzeczywistością na siłę, dosłownie, tak? Zobaczmy tą kartę siły. Ósemka buław, królowa pentakli i diabeł. Dziewiątka buław, trójka buław i ósemka mieczy. No właśnie, wiecie co Wam powiem?
Tutaj właśnie chodzi o to, o taką z jednej strony wytrwałość, ale z drugiej strony też czuję właśnie takie odpuszczenie. Ja wiem, że to się może i wyklucza, ale chodzi o to tak, że dla części z Was może być taka sytuacja, z którą ostatnio właśnie się zmagacie, szczególnie tutaj na polu zawodowym, może też chodzić o jakąś relację z kimś. I wygląda na to, kochani, że no właśnie, z jednej strony jest tutaj taka informacja, nie poddawaj się, bo jesteś na ostatniej prostej. Jeżeli chcesz osiągnąć sukces, jeżeli chcesz coś zyskać, jeżeli chcesz, nie wiem, spełnić jakieś swoje marzenie, nie poddawaj się, bo tak jak mówię, jakiś trudny okres może niedługo się zakończyć i otworzy się dla Ciebie właśnie nowa brama, która, że tak powiem, otworzy Cię na świat, otworzy Cię na nowe możliwości, pozwoli Ci rozwiązać pewne sprawy, pozwoli Ci coś wyjaśnić. Także tutaj uważaj też na ten głos ego, który będzie właśnie mówił, że nie dasz rady, nie poradzisz sobie i tak dalej. Ze wszystkim sobie poradzisz, mój drogi koziorożcu, więc śmiało ruszaj naprzód właśnie w kierunku swoich marzeń. Ale jest też taka druga sytuacja, kochani, tutaj. Jeżeli faktycznie jesteście w jakiejś relacji albo w jakiejś sytuacji, o którą cały czas musicie walczyć, że to nie jest jakaś jednorazowa akcja, że chcecie spełnić swoje marzenia i pojawiły się jakieś przeciwności i po prostu gdzieś tam musicie je pokonać. Tylko non-topper, walczycie, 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 zmagacie się, cały czas właśnie jest ciężko, cały czas jest jakiś problem. To może właśnie to jest ta sytuacja, w której należy po prostu odpuścić. Należy po prostu wyjść z tego problemu i poszukać łatwiejszych rozwiązań, poszukać kogoś innego, poszukać czegoś innego, co da Wam satysfakcję i co da Wam takie wewnętrzne poczucie spokoju. Okej, co z zewnątrz w takim razie? Eremita. Eremita, kochani, jest kartą przede wszystkim takiego przewodnika duchowego. Jest to ktoś, kto niesie ze sobą taką mądrość, więc dla części z Was to jest dobry czas właśnie na jakąś terapię, dobry czas na zasięgnięcie opinii właśnie jakiegoś eksperta. Może to być świetny czas po prostu na rozwój duchowy, zapisanie się na warsztaty, na kursy, przeczytanie jakiejś książki, tak? Czy posłuchanie jakiegoś podcastu, który mógłby Was poprowadzić w kierunku swojej duszy. Dla części z Was Eremita może też mówić, kochani, że jest to czas na troszeczkę separację od świata. Może warto gdzieś wyjechać, gdzieś na łono natury, gdzie będziecie mogli pobyć samemu ze sobą, poodpowiadać sobie na pytania, kim jestem, dokąd zmierzam, czego tak naprawdę pragnę w swoim życiu. Więc jeżeli pojawi się okazja jakiegoś wyjazdu albo pobycia trochę w samotności, też się tego nie bójcie, nie? Dobra, zobaczmy tego Eremitę. Rycerz mieczy, Królowa kielichów i As pentakli. Wisielec, wieża i dziewiątka kielichów. No więc kochani, dla części z Was możecie spotkać właśnie tutaj jakąś kobietę, może kogoś z trygonu wody, ale to może być osoba, która faktycznie zajmuje się jakimś uzdrawianiem, coachingiem, mentoringiem, może to być terapeutka, psycholog czy ktoś taki. Rozmowa z taką osobą, inwestycja właśnie w tego typu, nie wiem, terapię czy zajęcia, czy cokolwiek, mogą spowodować, kochani, że spojrzycie w ogóle na pewne rzeczy właśnie z innej perspektywy i jakieś mury runą do tego stopnia, że będziecie w stanie dostrzec prawdę I ruszyć w kierunku właśnie jakiegoś spełnienia marzeń, bez tej energii autosabotażu, bez tej energii uciekania przed marzeniami. Także to jest czas na odważne kroki, żeby pójść właśnie za tym głosem intuicji, żeby pójść za tym głosem spełnienia marzeń i faktycznie ruszyć w jakimś konkretnym kierunku. Ale też mi się, kochani, pojawiło, że dla części z Was właśnie tutaj jakaś relacja może się faktycznie rozpaść, że to może być czas, w którym będziecie mieć dosyć jakichś kłótni, jakichś napięć w jakiejś relacji i postanowicie być może właśnie rozpocząć coś nowego. To jest czas, żeby uświadomić sobie prawdę pod każdym aspektem, co jest dla Was, co nie jest dla Was, i wewnętrznie, i zewnętrznie, że tak powiem. I czas, żeby właśnie spojrzeć w głąb siebie i uświadomić sobie, czego tak naprawdę chcecie, jakie mury Was tutaj ograniczają, co Was ogranicza i na co powinniście spojrzeć właśnie z innej perspektywy. Myślę, kochani, że no właśnie z dziewiątką mieczy tutaj też jest problem właśnie w głowie, bo możecie widzieć wszystko w ciemnych barwach, ale też właśnie mówię, możecie otaczać się takimi stresogennymi sytuacjami bądź osobami, które są gdzieś tam w Waszym otoczeniu. Czas coś uzdrowić pokazuje mi się i czas, że tak powiem, się wyzwolić też właśnie z jakichś takich łańcuchów, które Was tutaj blokują. Ok, co w związkach w takim razie zobaczmy. A w związkach mamy cesarza. I ogólnie cesarz jest bardzo fajną energią, mówi o stabilizacji, mówi o wzroście, mówi o szansie na stabilny związek. Ale ten cesarz, on jest dla mnie bardzo szczególny, bo on, widzicie, tutaj steruje tymi innymi ludźmi, niczym marionetkami. I teraz tak mi przyszło do głowy, biorąc pod uwagę to, co wyszło wyżej <clears throat> u Was, moje drogie koziołki, czy przypadkiem właśnie nie jesteście właśnie w relacji z osobą, która trochę Wami dyryguje, która Wam skontroluje, która Wami manipuluje, bo cesarz w takim negatywnym aspekcie może właśnie mówić o takiej kontroli, kontrolowaniu cały czas jakiejś sytuacji. Może to jest Wasza kontrola, którą warto by było w końcu odpuścić, a może być tak, że właśnie jesteście w związku, który troszeczkę jest taki kontrolujący. Zobaczmy tego cesarza. Kochankowie, wisielec i rycerz pentakli. Wieża, dziewiątka kielichów, no i siódemka mieczy, ósemka kielichów. No właśnie, kochani, i to jest to, że dla części z Was możecie w tym tygodniu zupełnie inaczej spojrzeć właśnie na swoją relację, ale też swój stosunek do partnera, do partnerki. Dla części z Was może to być czas faktycznie uświadomienia sobie prawdy, że żyjecie w związku, który może nie jest do końca taki, jakbyście chcieli. Może być tak właśnie, że poczujecie właśnie tą kontrolę, poczujecie się trochę jak w więzieniu i pewne klapki z oczu Wam spadną, co zmobilizuje Was do podjęcia jakichś konkretnych kroków w kierunku przyszłości. Jeżeli, kochani, to jest bardziej Wasza energia, może warto by było właśnie spojrzeć na swoje partnerstwo troszkę z innej perspektywy. Może warto by było troszeczkę wyluzować, dać pole do popisu właśnie drugiej stronie, żeby mogła też zainicjować jakieś pewne działania.
Dla części z Was, kochani, też nie wiem, czuję właśnie tutaj jakąś energię zazdrości. Nie wiem, czy to Wy jesteście zazdrośni, czy to partner, partnerka jest o Was zazdrosny. Nie widzę tutaj podstaw do tej zazdrości. One bardziej mogą wynikać właśnie z takiej energii autosabotażu albo z jakichś przeszłych doświadczeń, które gdzieś tam wpływają na tą Waszą relację. Czas zostawić po prostu to, co nie służy Wam. I tutaj jest ewidentnie, czy to wewnętrznie, czy to zewnętrznie, zostawić właśnie jakieś stare sprawy, bo pokazuje mi się, że macie szansę uświadomić sobie jakąś ważną prawdę dotyczącą miłości, dotyczącą relacji, ale też macie szansę szczerze porozmawiać z partnerem, na przykład o swoich obawach, o swoich lękach i wprowadzić jakieś zmiany, które pozwolą Wam wyjść na prostą, które pozwolą Wam, że tak powiem, osiągnąć sukces w tym momencie i zbliżyć też się do siebie. Single, co u Was? A single macie głupca, bardzo fajnie, jakaś nowa ścieżka się tu dla Was otwiera. Wygląda na to, że jakaś nowa osoba może wkroczyć do Waszego życia. Zobaczmy tego głupca. Eremita. Uuu, czyżby chodziło o to? Dwójka pentakli i siódemka mieczy. Paź pentakli, śmierć i trójka kielichów. No więc tak, moi drodzy, dla części z Was ewidentnie tutaj widzę nową osobę, która pojawi się w Waszym życiu właśnie w tym tygodniu. I dla części z Was to jest ciekawe, bo może to być ktoś powiązany właśnie ze sprawami finansowymi, ale też może to być potencjalnie właśnie ktoś, z kim rozpoczniecie jakąś współpracę na zasadzie terapii czy czegoś takiego. I nie wiem, czemu ja tutaj widzę takie wahanie się na zasadzie, że ktoś może coś poczuć, ale będzie się bał uzewnętrznić te swoje uczucia. To możecie być Wy, albo to może być druga osoba. Jakbyś nie patrzeć, tutaj do odważnych świat należy. Tutaj też karty zachęcają do tego, żeby wyjść poza pewną strefę komfortu, poza pewne swoje lęki i dać temu szansę, bo tutaj z tą trójką kielichów, no czwórka buław, koło fortuny, możecie się świetnie bawić przede wszystkim z tą osobą, ale możecie też nawiązać bardzo fajną relację. Może to być coś stabilnego, co przyniesie właśnie szansę na zbudowanie trwałego związku dla Was. Królowa mieczy, paź buław i gwiazda. No właśnie, nie bójcie się sięgać po swoje marzenia. Dla części z Was, kochani, może być też tak, że ktoś z Waszych przyjaciół, znajomych się Was skrycie podkochuje i to może być ten moment, w którym ta osoba wyjdzie właśnie na jaw i zainicjuje jakiś kontakt, no i będziecie musieli podjąć decyzję, czy zaryzykować, czy nie. Albo, moi drodzy, to może być Wasza energia, że ktoś z Waszych właśnie bliskich, przyjaciół, znajomych bardzo Wam się podoba od jakiegoś czasu, ale ukrywacie siebie, nie pokazujecie swojej prawdziwej twarzy i to może być czas, żeby w końcu właśnie wyjść z tej swojej jaskini i zaryzykować.
Do odważnych świat należy, jak to się mówi, nie? Dobra, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Tu jest też ósemka kielichów. No ciekawe. Czyli ósemka kielichów może mówić właśnie, że tutaj w sprawach rodzinnych, w sprawach przyjacielskich będziecie odchodzić od czegoś, co już Wam nie służy. Jest to czas podjęcia decyzji, że czas ruszyć w drogę, czas zostawić za sobą właśnie jakieś trudności, jakieś niepowodzenia, jakieś konflikty, ale też być może właśnie jakieś osoby, które źle na Was wpływają. Ósemka kielichów może też mówić o powrocie kogoś z przeszłości do Waszego życia, żeby się z czymś jeszcze raz skonfrontować, żeby coś wyjaśnić, żeby coś uwolnić, ale też może mówić o podróżach, więc Wy możecie gdzieś wyjeżdżać, część z Was może chcieć wrócić właśnie w rodzinne strony z tą ósemką kielichów, albo może się szykować podróż właśnie do rodziny, do bliskich. Zobaczmy tą ósemkę kielichów. Król mieczy, czwórka buław i ósemka kielichów. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, kochani, że część z Was będzie musiała pojechać do domu w rodzinne strony, żeby załatwić jakieś formalności. Może tam być coś niespodziewanie wyjść, co trzeba będzie załatwić i to też da Wam taką szansę na komunikację z kimś, na, nie wiem, wyjaśnienie czegoś. Może tutaj trzeba będzie się z kimś skonfrontować, z jakąś osobą, z jakąś sytuacją. Także może szykować się właśnie tutaj jakaś szczera rozmowa, albo tak jak powiedziałam, załatwianie jakichś spraw formalnych, tego typu rzeczy. <clears throat> Może chodzić, kochani, bo tutaj jest ten arcykapłan. Arcykapłan zawsze mi mówi o takiej starszyźnie w naszych rodzinach, więc może chodzić o dziadków, może chodzić właśnie o, nie wiem, starszych rodziców, czy coś w tym stylu. Część z Was będzie podróżować też ze względu na załatwienie jakichś takich formalności. Może ktoś choruje, może ktoś chce pozałatwiać swoje sprawy. Tutaj takie rzeczy mogą być do załatwienia, tak? Ale też mi się pokazuje, że pojawi się okazja na spotkanie, w którym będziecie mieli szansę usłyszeć coś ważnego, usłyszeć coś, co da Wam szansę właśnie na pójście naprzód. Może to być jakaś mądrość życiowa, może to być jakieś wybaczenie, może Wy będziecie w stanie tutaj komuś coś wybaczyć, ale to będzie takie niezapowiedziane, mam wrażenie, niezapowiedziana okazja właśnie do wyjazdu, ale która będzie dla Was taką szansą na poprawę stabilizacji, poprawę jakiegoś związku, ale też otworzy Wam oczy na coś, czego nie widzieliście wcześniej, co być może będzie takim Waszym motorem napędowym do tego, żeby sięgnąć po swoje marzenia, żeby coś zacząć spełniać i żeby ruszyć, nie wiem, czy z jakimś projektem, czy z jakąś inwestycją. Także tutaj tego typu rzeczy się pokazały. Ok, praca i finanse. Trójka mieczy, auć. No z trójką mieczy tutaj może coś się wydarzyć, co, że tak powiem, nie będzie zbyt sympatyczne. Możecie zostać ocenieni, może tutaj będzie jakieś rozczarowanie odnośnie jakiejś inwestycji, może czujecie się rozczarowani jakąś sytuacją. Część z Was może mieć do czynienia właśnie tutaj z jakąś trudną osobą, która powie coś krzywdzącego, która może Was tutaj zranić. Zobaczmy tą trójkę mieczy.
Arcykapłanka, okej. Siła. I dwójka mieczy, śmierć, trójka kielichów i as kielichów, koło fortuny. Wiecie co, to jest takie trochę szczęście w nieszczęściu mi się trochę pokazuje, ale to bardziej chodzi o relacje z innymi. Dla części z Was ktoś może Wam powiedzieć, że inny ktoś Wam nie służy. Może jakaś taka dobra dusza, ktoś, kto może stać się w przyszłości Waszym bardzo dobrym przyjacielem, donieść Wam, że jakaś inna osoba obgaduje Was za plecami, mówi jakieś krzywdzące słowa, rozpowiada jakieś plotki na Wasz temat. I z jednej strony, tak jak mówię, to będzie trudne, to będą trudne emocje, bo może zostaniecie właśnie niesłusznie oskarżeni o coś, może to właśnie będą jakieś takie ploty, które gdzieś tam no, będą dla Was właśnie jakieś przykre, może ktoś rozpowie jakieś Wasze sekrety, jakieś tajemnice czy coś takiego. Więc z jednej strony może to być przykre, ale z drugiej strony, po pierwsze, uświadomicie sobie, że ta relacja Wam nie służy, więc już nie możecie ufać tej osobie, a po drugie dowiecie się, kto jest tak naprawdę Waszym przyjacielem, a kto nie. Więc tutaj, jeśli chodzi o te relacje, to będzie bardzo ważny czas takiego uświadomienia sobie, kto jest kim i komu właśnie ufać, a od kogo trzymać się z daleka. Ale dla części z Was, kochani, może być to też czas takiego uświadomienia sobie, że praca, w której jesteście, nie jest dla Was, tak? Bo trójka mieczy możecie czuć jakieś takie głębokie rozczarowanie na poziomie właśnie tym zawodowym, ale z dwójką mieczy tak jakbyście nie dostrzegali, co możecie właśnie w życiu robić, w którą stronę byście chcieli pójść, jak się zachować. No i wygląda na to, że w tym tygodniu możecie mieć piękny przebłysk właśnie intuicji i takiej wewnętrznej siły, który zdejmie pewne klapki z oczu i uświadomi Wam, co macie zrobić, w którą stronę macie pójść, w co macie zainwestować. Więc to może być czas ważnych zmian w Waszym życiu, drogie koziorożce, zaryzykowanie, być może nawet wyjazdu gdzieś, przeprowadzki w jakieś nowe miejsce, albo otwarcia własnej firmy, ale przede wszystkim poczujecie ten taki zew, taki, żeby nie walczyć już dłużej o coś, co tak naprawdę no nie spełnia Waszych oczekiwań, nie jest dla Was, czujecie, że tego nie chcecie w swoim życiu i to jest taki ważny moment właśnie tego odpuszczenia, odejścia i pójścia swoją drogą. Rada. Arcykapłanka, słuchaj swojej intuicji przede wszystkim, słuchaj swojej intuicji i też uważaj, co komu mówisz, tak? Jakie informacje przekazujesz innym na temat siebie, na temat swoich prywatnych spraw. Okay, zobaczmy tą arcykapłankę. Szóstka buław, dziesiątka kielichów i śmierć. No właśnie, słuchaj intuicji. Przede wszystkim słuchaj intuicji, bo ona może Cię poprowadzić w kierunku ważnej transformacji w tym tygodniu, zwiększenia pewności siebie i sięgnięcia po swoje i żyj długo i szczęśliwie. Ale też mi się pokazuje, że jakieś tajemnice, sekrety mogą wyjść na jaw, rzeczy, które ukrywaliście przed partnerem, przed partnerką, które zdecydowanie zbliżą Was do siebie, ale potencjalnie też jest tutaj jakiś tajemniczy wielbiciel na horyzoncie, więc warto być otwartym na przyjęcie właśnie miłości. Dobra, koziołki, to co, na koniec pytania i odpowiedzi. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie 1, 2 lub 3, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania.
1, 2 i 3. Dobra, odsłaniamy. Odpowiedź numer 1 brzmi sukces. No i to lubimy, sukces. Odpowiedź numer 2 dobrobyt. No pięknie. I numer 3 podejmij działanie. Super. Dobra, kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Życzę wszystkiego dobrego, udanego tygodnia. No i oczywiście widzimy się za niedługo. Buziaki, pa pa!